Ewangelista Łukasz zanotował, że w wędrówce Jezusa do Jerozolimy towarzyszyło mu dwunastu, ale także kilka kobiet, które mu służyły swoim czasem, swoimi siłami, swoim mieniem. Zanotował także, że towarzyszyła mu Maria Magdalena, z której wyrzucił siedem złych duchów. Wydaje się, że ewangelista nie wspomniał o tym, po to, by zdyskredytować tę kobietę, jakoś nadszarpnąć jej dobre imię, ale przedstawił ją jako tą, która też ma swój zasób, ma swoje mienie, ma swoje bogactwo. Tym bogactwem jest bolesna historia, bolesne doświadczenia, które zostały przez Jezusa przemienione. To, z czym się zmagała, zostało przezwyciężone mocą Boga. I teraz ta kobieta może mówić, może świadczyć swoją historią, swoim życiem o tym, że Bóg jest i działa, ten brak staje się jej zasobem, dlatego że powierzony został dłonią Jezusa. Popatrzmy też na nasze bolesne tajemnice życia. Popatrzmy na to, co najchętniej, czego najchętniej byśmy pozbyli się z naszej historii, może właśnie to złożone w rękach Boga, stanie się naszym zasobem, którym będziemy służyć.